Dobry wieczór. drugi czerwiec. No te daily ostatnio wychodzą nam bardzo, bardzo w kratkę. Tak się złożyło, że najpierw miałem trochę wolnego, a z trochę wolnego zrobiło się trochę choroby i, i dopiero teraz dochodzę do siebie, także dobre, szczere chęci regularnych spotkań na YouTubie zderzają się z rzeczywistością, ale na razie wskazuje wszystko na to, że nie ma planowania kolejnych wakacji, nie ma planowania kolejnych chorób, więc miejmy nadzieję, że gdzieś tą rutynę cotygodniową się uda utrzymać. Yy, więc yy, tak, słowem wstępu przepraszam za ten brak, yy, za ten brak regularności. Drugim słowem drugiego wstępu przypominam, zapraszam z linkiem na, na grupę na Discord. Tam jesteśmy w zasadzie, może ostatnio też nie co dzień, bo, bo, bo też byłem poza rynkiem z uwagi na te moje podróże i na, i na chorobę, ale, ale na pewno jesteśmy tam dużo częściej i dużo więcej analiz jest na Discordzie na bieżąco niż tutaj raz na tydzień czy raz na dwa na YouTubie. Dobrze, teraz tak, jeśli chodzi o Bitcoina, Bitcoin, jak już wszyscy wiedzą i jak wszyscy się zdążyli zaadaptować do nowej sytuacji, trzasnął nam wierzchołek, więc mamy nowe A T H i w związku z tym oczywiście wracając tutaj do, wracając tutaj do historii niedawnej, bo widocznej na interwale dziennym, zaznaczamy sobie czwarty raz oszukaństwo na rynku, to znaczy ten trend jest, ma taką cechę, ten trend, który trwa tutaj od listopada dwudziestego drugiego roku, ma taką podłą cechę, że daje nam raz na jakiś czas globalną przesłankę pogłębienia korekty i potem dość dynamicznym ruchem wybija aktualny wierzchołek. To już się zdarzyło czwarty raz w tej chwili. W momencie, kiedy zaliczaliśmy tutaj ten poziom overbalansu, czyli, czyli taki poziom analiz-, z analizy technicznej, takie miejsce na wykresie, które sugeruje właśnie kontynuację, w tym przypadku kontynuację spadku i jakieś lekkie pogłębienie korekty, zanim się jakieś, jakieś struktury wzrostowe zaczną rysować, no to właśnie w tym, w tym miejscu mieliśmy, tą, mieliśmy ten techniczny stop loss naruszony i rozmawialiśmy o tym, że spodziewamy się, statystycznie spodziewamy się tutaj możliwości do pojawienia się shortów i do pogłębienia tej korekty, ale wspominałem Wam też o tych właśnie trzech zielonych strzałkach, trzech zielonych miejscach i mówiłem Wam o tym, że może być tak, że to będzie czwarte, to, to będzie czwarte miejsce, które nas tutaj będzie próbowało oszukać. No i tak się zdarzyło. Wracamy tutaj z tych struktur globalnych, wracamy do struktur, które widzimy tutaj przez ostatnie kilka tygodni i prezentujemy to na interwale dziennym, więc jest to dobry interwał do tego, żeby zorientować się w swingu ceny, ale też dobry interwał do tego, żeby dokonać już samej analizy i spróbować tutaj znaleźć jakąś pozycję ewentualnie. I teraz tak, jakie są plusy i minusy? No plusy są generalnie takie, że mamy przynajmniej coś, co jest zgodne z trendem, wybija wierzchołek i mamy bardzo jasny sygnał od rynku, co powinniśmy mierzyć. W związku z tym najprostsza rzecz na świecie, to przyjmujemy jako, jako bieżący, trwający trend, już bez żadnych wątpliwości. Tu po drodze mieliśmy jakieś markery trendu, zaznaczyliśmy sobie przesłanki, które wskazują na to, że tego shorta trochę nie ma sensu szukać. Przynajmniej nie było sensu szukać bez, bez przesłanek, które de facto się tutaj nie pojawiły. Była chwilowa konsolidacja tutaj w tym miejscu, ale, ale ona nie dała, nie dała tutaj żadnej przesłanki spadkowej, więc shorta nie szukaliśmy. I w związku z tym, co się tutaj dzieje? No dzieje się tak, że mamy lekką korektę. Korekta ląduje w pierwszej strefie, w pierwszej dobrej strefie do podtrzymania wzrostu. Rozmawiamy cały czas o tej skali, o tym wzroście, więc teraz sytuacja jest tego typu, następująca. Mamy strefę, mamy nienaruszony stop loss i mamy formację. W związku z tym, w związku z tym tutaj wszędzie możemy wchodzić na interwały dużo niższe, powiedzmy na interwał godzinowy i próbować znaleźć tutaj jakieś miejsce do tego, czy jakiś powód, jakąś metodę, jakąś taktykę do tego, żeby dołączyć do tego ewentualnego wzrostu. I jaki jest minus? Minus jest taki, że mamy tutaj, mamy tutaj w okolicach góry strefy mamy pierwszą reakcję, mamy w okolicach nad, nad najmocniejszym miejscem tej strefy mamy drugą reakcję. Tu po drodze rysują się jeszcze jakieś tam, jakieś tam formacje odwrócenia trendu i tak dalej, to już nie będziemy, powiedzmy, zamulać historycznie, opisywać sobie, co tam na, na tej wstecznej analizie się tu pojawiało. Natomiast kłopot jest taki, że tuż nad głową mamy dobrą, dobrą strefę podażową. Te wszystkie próby podtrzymania trendu w górę będą tutaj dawały nam, to jest dobre miejsce do tego, żeby, żeby dawały nam tutaj dobry opór, więc jeżeli cena wyląduje z zachowaniem tego dołka, tego powiedzmy, no powiedzmy, że jest to O P D K, z zachowaniem tego O P D K, jeżeli cena wyląduje w tej strefie, to jest dość, dość mała strefa i de facto ja tutaj nie stawiam stop lossa też z tego względu, znaczy nie stawiam stop lossa w sensie nie rysuję go na wykresie. Jak będę zajmował pozycję, oczywiście będę ten stop loss używał, ale, ale nie jest to na tyle, jest to na tyle mała strefa i na tyle nieczytelna, na tyle nie ma tam, brakuje trochę takich wzmocnień, że biorę pod uwagę możliwość, że ta strefa może lekko być naruszona i dopiero gdzieś tutaj w, tej, w tym rejonie, jak się narysuje formacja, będzie to trudniejsze zagranie, będzie dużo mniej czytelne, I trochę będzie w związku z tym bardziej ryzykowne dla mnie do rozważenia, czy będę to grał, czy nie, ale jeżeli się pojawi tutaj coś, co mnie, coś, co mnie przekona do tego, że ta podaż z nad strefy to nie jest na żarty, tylko faktycznie tutaj się coś będzie pojawiać, to wtedy nie wykluczam możliwości, że zignoruję ten techniczny stop loss. To jest czterysta czternaście poziom, tutaj będzie stop lossował nam. Jest możliwość, że jest taka możliwość, że ja zignoruję ten, tą przesłankę wzrostową i spróbuję złapać tutaj jakiś mały, chociaż jakiś mały ruch w dół. I teraz tak, co z tym wzrostem? No, ze wzrostem jest kłopot taki, że tutaj w tym ruchu nie mamy tak zwanych struktur prowzrostowych, tak? Tutaj nie buduje się, nie pojawia, pojawia się powiedzmy no, spotowo czytelna poda-, popyt, yy, pojawia się tutaj spotowy popyt, który faktycznie próbuje zamortyzować te spadki, mamy powtórne wejście czy powtórne zaliczenie najmocniejszego poziomu, tu się coś dzieje, ale generalnie nie jest to taka petarda, która by wskazywała na to, że ten trend jest naprawdę zdrowy, silny i, i, i możemy tutaj w ciemno grać z limitów. W związku z tym dla mnie sytuacja jest no, trochę do obserwacji, nie ukrywam. To jest ok strefa, normalna, to jest normalna strefa jak każda inna. Dla mnie jest trochę do obserwacji też z tego względu, że jak byłem de facto poza, poza rynkiem, poza pozycjami, w zasadzie dużo analiz też nie robiłem przez ostatnie półtora, może nawet tygodnia, to, to ja też mam taką potrzebę, żeby, żeby poobserwować sobie tutaj ten rynek, jak sobie to chodzi, wdrożyć się, powiedzmy, wgryźć się w ten rytm, co tutaj się, co tutaj się dzieje na interwałach godzinowych, czwórkowych. Więc ja na razie nie mam jakiejś bardzo dużej presji na to, żeby tutaj rozgrywać tą, akurat tą strefę, czy, czy powtórne wejście w, tej stref-, w tą strefę, albo e, przetestowanie, przetestowanie, sprawdzenie siły tego popytu. Natomiast jeżeli tutaj będziemy, jeżeli tutaj będziemy stąd wzrastać, tak jak mówiłem, pierwsza sprawa to jest y, ewentualny take profit albo, albo próby shorta z tego miejsca. Jeżeli to miejsce będzie przebite, to wtedy oczywiście będziemy mogli tutaj znowu potraktować to jako mały wewnętrzny jednogodzinowy trend, który być może się narysuje, jakaś korekta czytelna i wtedy czytelny trend, czytelna korekta, to wtedy nazwiemy to znowu czymś, co jest czytelną strukturą sugerującą wzrosty. Będziemy w ten sposób próbować rozeznać, czy tutaj na rynku podnosimy tą cenę tylko my, czy jest tutaj jakiś większy kapitał, który będzie chciał tutaj kupować bitcoina albo grać to na dźwigni na, na futuresach jeszcze chętniej. Także taki jest plan na bitcoina. Jeżeli będziemy mieli naturalnie, jeżeli będziemy mieli tą strefę przerzuconą, tutaj jest trochę taka, takie miejsce, trochę strefa niczyja, trochę taka strefa, która może dać jakieś, jakiś popyt, może nawet, no, trend mamy do góry, więc tutaj każda strefa może dać, może dać potencjalnie wybicie wierzchołka, ale ruch wybijający wierzchołek z tej strefy nie będzie specjalnie czytelny. Jeżeli się okaże tak, że będziemy tutaj wybijać te stop lossy wynikające tutaj z tych powiedzmy dwóch wierzchołków, ten czarny poziom, to ja wtedy zasadzę się na bitcoina dużo niżej, w okolicach dziewięćdziesięciu ośmiu tysięcy, przy wsparciu z tych wierzchołków, przy jakiejś tam geometrii będę dalej sobie tutaj obserwował i szukał jakiegoś, tak jak wspominałem, jakiegoś czytelnego popytu. Natomiast naturalna sprawa jest taka, że jeżeli ta strefa będzie nam tutaj puszczać, to wtedy będziemy traktować to oczywiście jako trend i tu jakąś budującą się korektę będziemy próbować złapać, będziemy próbować tutaj łapać jakieś, jakieś shorty, mimo to, że trend jest do góry. No jeżeli będą przesłanki, które sugerują spojrzenie w dwie strony rynku, to będziemy patrzeć w obie strony rynku. Dobrze, także mamy bardzo lokalne, mamy bardzo lokalne podsumowanie, omówienie Bitcoina, co się tutaj może dziać i jak na to reagować. Mamy cztery szybkie altcoiny. Większość w zasadzie chyba będzie dzisiaj longów, czyli czekamy, generalnie spodziewamy się jakiegoś delikatnego pullbacka, jakiejś delikatnej korekty przy tych wzrostach. Generalnie konkluzja moja jest taka, że no nie trzeba, nie trzeba się bardzo wysilać, żeby, żeby to zauważyć, a trzeba się bardzo wysilić, żeby się z tym nie zgodzić. To znaczy altcoiny, generalnie większość rynku altcoinów nie robi specjalnej furory. Bitcoin wybija A T H, ten kapitał jakoś specjalnie tam do altcoinów nie przepływa. No nie chcę się tutaj doktoryzować i, i, i robić jakichś dużych dygresji na temat tych standardowych przepływów kapitału, tego co tam się pojawia na jakichś tam komparikach, innych forach, jak te E T F-y, jak to wszystko może zaburzyć i tak dalej, to możecie sobie to czytać godzinami, dniami i nocami. Jest tego bardzo dużo. Natomiast no nie, nie ulega wątpliwości, że ten powiedzmy market, market cap, czy ta wartość, którą Bitcoin kreuje poprzez to, że wzrasta, wzrasta cena tak wysoko, no jakoś niespecjalnie się to chce przełożyć na, na rynek altcoinów, więc no gramy to, co rynek daje, gramy to, co rynek daje. Jeśli chodzi o futuresy, jest trochę trudniej, dlatego że no altcoiny bardzo często są bardzo nisko i gramy po prostu w trendzie bocznym. Bardzo, bardzo nieprofesjonalne określenie, wiem, ale powiedzmy w trendzie, w trendzie trudnym do określenia, albo w trendzie nieokreślonym. Więc to jest, to nie są optymalne warunki do grania na dźwigni. Wiele altcoinów było, jest, gdzieś tam się boryka z takimi strefami, które są w miarę ok do zakupów spot i tutaj jest, tutaj można sobie ten smutek tradera skompensować radością inwestora. No chociażby Aave ma tutaj zakupy spot, które tutaj wisiały bardzo długo. Ta informacja, żebym nie zapomniał, wisiała bardzo długo. Z tych miejsc, gdzie były dobre, dobre strefy do zakupów, tutaj macie ostatnie zakupy, powiedzmy ostatnia dobra strefa, którą rynek zaliczył, to jest tutaj, natomiast tutaj jeszcze wyżej były zakupy. No generalnie no trudno się nie, nie, nie cieszyć, jak, jak jakiś altcoin na spocie robi sto procent zysku, no nie oczekujmy też cudów. Gdzieś ten rynek dzikiego zachodu musi się kiedyś uspokoić. Natomiast nawet na spocie można tutaj coś, można tutaj coś powiedzmy dorobić do tych futuresów, natomiast faktycznie na futuresach szeroki ten rynek jest trudny do, do złapania. Niemniej jednak Aave sam w sobie ma fajny wykres, ma ok wykres do tego, żeby próbować tutaj złapać jakiegoś longa i pierwszą strefą do tego longa jest, jest strefa w okolicach dwieście dwadzieścia, powiedzmy cztery dolary. Jeżeli będziemy mieli wybity ten poziom, ten tutaj, no to nie ma większego znaczenia, który z tych dołków sobie tutaj przyjmiemy, natomiast jeżeli ten poziom będzie w okolicach dwustu dziesięciu dolarów naruszony, przebity, no to wtedy oczywiście spodziewamy się, spodziewamy się jakiejś korekty do góry albo jednorazowego uderzenia w dół, a raczej typowo bez większych ekscytacji i bez większych fajerwerków, jeżeli miałoby się tutaj obyć, to wtedy jakiejś korekty w dół, może po tą strefę, może trochę wyżej, po tą konsolidację, zależy, tu jest jeszcze bardzo dużo świeczek do tego, żeby się narysowało i gdzieś, żeby oszacować zasięg tej korekty. No i wtedy oczywiście będziemy grali tutaj jakiegoś shorta ze wskazaniem na, na spadek ceny w okolicy stu sześćdziesięciu do stu osiemdziesięciu dolarów. Więc to jest plan na Aave. Dalej mamy B N B, jest o tyle, o tyle innym, o tyle innym wykresem, że tutaj w zasadzie szukam tylko shortów. Trochę ryzykowna sprawa, jeżeli cały rynek rośnie, no Bitcoin wybija A T H, trochę faktycznie ryzykowa, ryzykowna sprawa z patrzeniem tak jednostronnie. Niemniej jednak ja widzę, ja widzę wykres B N B w ten sposób, że on od tych poziomów, w których jest w tej chwili, czyli poziomy w granicach sześćset, powiedzmy nawet sześćset sześćdziesiąt do siedemset dwadzieścia dolarów, to on sobie tutaj bardzo dużo i bardzo długo już nie może poradzić. To jest od maja tamtego roku tak naprawdę B N B tutaj przeprowadza jakąś bardzo dużą dystrybucję. To jest wybitnie strefa drogo. Jeżeli tutaj się ta strefa nie będzie jakoś specjalnie, specjalnie przełamywać, dopóki tutaj mamy knoty od góry na tygodniowych świeczkach, no to widać jak na dłoni, że ktoś tutaj to sprzedaje. Mamy tu przy okazji strefę i geometryczną, z której ładnie tutaj reaguje B N B. Natomiast żeby, ta, żeby te shorty były tak naprawdę bardzo, bardzo czyste, to pasuje, żebyśmy wybili tutaj tą, tą strefę, skąd tutaj rynek próbował to, próbował to wykupywać. Tutaj było potwierdzenie popytu, już jest wybite potwierdzenie popytu, wybity ten dołek, więc jeżeli będziemy mieli ten dołek wybity, to oczywiście tutaj będziemy mogli poczekać znowu na korektę i, i szukać sobie trochę bardziej precyzyjnych um, albo może trochę bardziej przekonujących shortów, ale tego przekonywania ja już na razie na chwilę obecną nie potrzebuję. To znaczy patrzę, patrzę mówiąc, mając za plecami powiedzmy ten ruch i patrząc tutaj na tą strefę jako po prostu strefę drogo, gdzie jest dystrybucja bardzo czytelna, biorę pod uwagę możliwość, że tutaj na futuresach da się ewentualnie jakiegoś shorta złapać w jednej z tych dwóch stref. Z uwagi na to, że tutaj mamy jakąś bardzo, bardzo długą konsolidację, trudno jest szykować się tutaj z jakimiś stop-lossami geometrycznymi.
No i dlatego, dlatego strefy nie mają zaznaczonych jakichś specjalnych stop lossów czarnymi kreskami. Stop lossy będę szukał tutaj po prostu w ten sposób, że jeżeli będzie jakaś formacja, po formacji, ewentualnie po przesłance przełamania, jeżeli tu będzie wierzchołek się podnosił, na razie mamy wierzchołek tutaj, ale jeżeli ten wierzchołek się będzie podnosił, to jeżeli ten, ten, ta korekta będzie przełamywać tutaj przesłanki trendowe, ewentualnie na korekcie do korekty i wtedy ze stop lossem albo wewnętrznym, albo tutaj, albo na jakichś ewentualnie na jakichś formacjach ze stop lossem nad formacją, zawsze się tutaj coś bez większego problemu znajdzie. W każdym razie W każdym razie B N B dla mnie jest do obserwacji pod short i zobaczymy, zobaczymy na ile takie trochę jednostronne, trochę ryzykowne, no i mimo wszystko jednak biorąc pod uwagę wybijanie przez Bitcoina A T H, trochę ryzykowne spojrzenie tylko w dół. Zobaczymy, jak się tutaj to na wykresie narysuje. Dalej mamy VeChain i teraz tak, z VeChainem mamy bardzo fajny wykres, który no, chodzi tutaj, chodzi tutaj Michałowi bardzo, bardzo ładnie jak po kresce. I teraz tak, o tyle jest w fajnym miejscu, że mamy w tej chwili strefę, która jest strefą popytową i tu jakiś popyt jest w miarę czytelny, to jest interwał dzienny. Pasowałoby, żeby tutaj była jakaś jednak formacja na tej dniówce. Tej formacji już raczej nie będzie. Mamy tutaj nieczytelną, trochę nieczytelną formację na czwórkach z dwoma świeczkami. Rozpoznajemy to jako formację, ona po prostu rzadziej się zdarza, ale generalnie rozpoznajemy to jako formację. Na interwale dziennym jest trochę trudniej, jest trochę trudniej, bo to nie jest ani formacja Barta, o której rzadko rozmawiamy i rzadko ją szukamy. Mamy tutaj trochę doji, więc generalnie ta strefa jakoś tam działa, daje tutaj w miarę czytelny popyt, natomiast nie daje takiego popytu na tyle dynamicznego, żeby chcieć tu zamknąć oczy i bez trzymanki trzaskać te longi, ale zdecydowanie wa-, zdecydowanie warto tutaj poszukać, poszukać jakiejś okazji. No, na, nawet na interwale czterogodzinowym może się tutaj uda jakiś, czy jakiś trójkąt znaleźć, czy może jakiś, jakąś korektę płaską. Zobaczymy, jak się, zobaczymy, jak się tutaj ten rynek popisze popytem. Natomiast jeśli chodzi o potencjalny zasięg wzrostów i ewentualne shorty, to mamy tutaj dwa spojrzenia. Michał sugeruje strefę w okolicach dwa pięć dziewięć dziewięć, zero dwa pięć dziewięć dziewięć ze stop lossem na dwa sześć sześć dwa. Generalnie dla mnie bardziej czytelne byłoby przebicie tej strefy, przebicie tej strefy, ewentualnie jakaś mała reakcja i, i ewentualnie większa reakcja trochę wyżej. Zobaczymy. Generalnie obydwa mierzenia są prawidłowe. Jest to dość duża strefa, to ja tu myślę, że to może być w okolicach osiem do dziesięciu procent. No, no właśnie. osiem do dziesięciu procent to jest oczywiście za dużo, żeby łapać to z jakichś siatek zleceń albo innych, albo, albo jakieś inne szalone pomysły tutaj uskuteczniać. Więc generalnie albo podzielimy to po prostu na dwie strefy i rozegramy to jako dwie konkurencyjne strefy, albo będziemy czekać, albo będziemy spokojnie czekać na, na jakąś formację, co zdecydowanie jest, zdecydowanie jest w mojej ocenie preferowanym, preferowanym zachowaniem. Więc generalnie tak, jeśli chodzi o VeChaina, podsumując krótko sprawę, mamy w tej chwili mamy w miarę czytelny popyt, spotowo powiedzmy, ale futuresowo trudny do dołączenia w tej chwili. I teraz jeżeli będzie tak, że będą stąd wzrosty, to mamy dwie strefy do pojawienia się podaży. Jeżeli strefy będą wybite, oczywiście tym chętniej będziemy starać się tutaj test tego popytu grać, grać w górę, jeżeli znajdziemy tu jakieś czytelne, czytelne struktury impulsowo-korekcyjne, jak najbardziej jest to, jest to do obserwacji. Na koniec mamy Solanę, która też jest w fajnym miejscu i też jest w tej chwili w fajnym miejscu. Bardzo ładnie reaguje strefa, strefa typowo trendowa, jest delikatnie wzmocniona tutaj tą konsolidacją, więc fajna, fajna, całkiem dobra, fajna strefa. Mamy tutaj, możemy tutaj oczywiście poszukać sobie formacji. Co prawda jest, jest tutaj dość głęboki test tej formacji, nie ma co ukrywać. Natomiast ta zasada powtórnego wejścia w strefę jak najbardziej, jak najbardziej daje tu, tutaj reakcję. Reakcja ze strefy bardzo ładna, jak dla mnie czytelna. Co prawda rysuje się tutaj, można tutaj dopatrywać się jakiejś formacji liniowej, która, która mogłaby nie być specjalnie zachęcająca, bo tego typu formacje sugerują kontynuację trendu, a w tej sytuacji będzie to trend w dół. Natomiast ja na razie bym się tym w ogóle nie przejmował. Ja formacji liniowych generalnie dość mało używam, rzadko na nie zwracam uwagę na tyle mocno, żeby je grać albo żeby ich, żeby przez ich pryzmat odstąpić od handlu, jeżeli widzę, że, że strefa działa, jeżeli tu się dzieją fajne rzeczy, to jak najbardziej można tutaj po pierwsze potraktować to jako obowiązujący mały, bardzo mały lokalny trend i do tego poszukać jakiejś korekty, na przykład chociażby płaskiej. Więc to jest ostatni moment. W zasadzie wygląda trochę tak, jakby to był ostatni moment, żeby gdzieś tutaj w miarę tanio, znaczy w miarę blisko tej strefy, w ten sposób może powiem, w miarę blisko tej strefy złapać jakiegoś ewentualnego longa. Jeżeli tutaj Solana odjedzie, nie da do, dołączyć, no to wtedy będziemy oczywiście rozciągać sobie tutaj ten trend i interpretować go twórczo na tyle, na ile będzie się gdzieś tutaj wykres rozwijał i rysował. Oczywiście będziemy mieli tutaj pełny wachlarz możliwości dołączenia, czy, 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 czy jakiejś formacje, czy strefy, czy układu utrzymania trendu. Co tam się będzie szukać, to się będzie znajdować. Natomiast na chwilę obecną Solana jest jak najbardziej do obserwacji, jak najbardziej do alertu. Natomiast jeżeli byłoby tak, ja tutaj mam zaznaczoną strzałkę niebieską, nie dlatego, że spodziewam się tego, że ta strefa w jakiś jednoznaczny sposób ma tutaj prawo do tego, żeby, czy, czy nawet statystyczna jest przewaga na to, że ona nie zadziała. Ta kreska sugeruje mi tylko to, że generalnie Solana, patrząc na Solanę z takiego miejsca, jeżeli będzie tutaj sytuacja taka, że naruszony będzie ten stop loss, to wtedy ja chętnie tutaj poszukam jakiegoś shorta po to, żeby do, dociągnąć ewentualnie tutaj ten wykres Solany z korektą do poziomu zakończenia falowego korekty. Na razie tutaj mamy poziom czysto trendowy, nic tutaj więcej ciekawego nie ma oprócz trendu i tej konsolidacji. Natomiast jeżeli miałoby być tak, że tutaj będzie sugestia pogłębienia, rozbudowania tej korekty, to generalnie traktujemy jako korektę albo to, albo to. Tak, no powiedzmy, mówiąc bardzo, bardzo pobieżnie, to gdzieś tutaj, gdzieś tutaj w tych granicach szukamy, szukamy jakiegoś układu korekcyjnego. I teraz, i teraz jeżeli miałoby być tak, że ten, że ten obszar, w którym w tej chwili się cena znajduje, czyli ten obszar typowo trendowy, miałby nie podnieść ceny nam ponad ten wierzchołek, no to wtedy oczywiście będziemy traktować to, czy ja będę szukał tutaj jakiegoś poziomu, czy jakiegoś rodzaju korekty falowej, która będzie oczywiście trochę bardziej skomplikowana, trochę bardziej rozbudowana, ale w ramach tej korekty falowej spróbuję sobie złapać tutaj ruch C i doprowadzić to, ten spadek ewentualnie tego shorta do poziomów gdzieś w okolicach powiedzmy sto trzydzieści do stu czterdziestu dolarów i tutaj wtedy poszukamy jeszcze raz falowego poziomu zakończenia korekty. Dobra, dwadzieścia pięć minut, bardzo zdrowo, cztery alty, Bitcoin, podsumowanie, wszystko poszło idealnie. Pierwsze daily. Jeszcze może trochę mm, mam głos zachrypnięty, ale udało się bez, e, bez żadnych większych problemów przeprowadzić. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Widzimy się na grupie za piętnaście dwadzieścia minut i na YouTubie za tydzień. To będzie, zdaje się, dziewiątego czerwiec. Także dzięki za uwagę jeszcze raz. Do zobaczenia dziewiątego czerwca o dwudziestej. Trzymajcie się. Cześć.